Jezus. Siemanko.
Witam w mojej kuchni.
Chciałem ostatnio zrobić kuleczki y, do bubble tea, takie, no wiecie, takie jak są w bubble tea. I zamówiłem sobie, zamówiłem sobie agar. Ogólnie agar to jest taka mocniejsza żelatyna. Zamówiłem sobie tego sto gram, a do r- zrobienia tych kuleczek to jest potrzebne jakieś dwa i pół grama. Ogólnie jest to w formie takiego proszku, nie wiem czy, nie wiem czy cokolwiek tu widać w ogóle. Ogólnie to tak działa, że się dwieście mililitrów soku tam daje i dodaje się dwa i pół grama tego agaru i to się gotuje i to później do strzykawki się nabiera i się w oleju. W ogóle wczoraj specjalnie nalałem trzy czwarte szklanki oleju po to, żeby go schłodzić. Ogólnie to zrobiłem te kuleczki z tego tymbarka, ale ja nie wiem, czy ja mogę, bo mam jeszcze grapefruita. I nie wiem, czy to się, czy to można dodawać jakieś losowe rzeczy, czy to trzeba mieć sok owocowy. Możemy zrobić z tym tymbarkiem, a jak nie wyjdzie, to... Już nie wiem, bo jak nie wyjdzie mi w ogóle, to ja nie wiem, czy ja chcę marnować tego grapefruita. Dobra, dodam, tutaj w przepisie było, że tak dwieście mililitrów, to tak jest, powiedzmy, tyle może? Trochę mniej. Teraz trzeba jakoś odliczyć dwa i pół grama tego agaru, ale ja nie wiem, jak to zrobić. Ile łyżeczka ma gram? Jedna taka łyżeczka ma pięć gram, więc tak połowa tej łyżeczki. Ogólnie to teraz trzeba poczekać, aż to zacznie wrzeć, żeby to się tam gotowało, czy coś. Ej, to śmierdzi. Okej, zaczęło wrzeć, czyli jesteśmy na dobrej drodze. Czuję się trochę jak chemik, jak to robię. I nie pachnie to w sumie aż tak źle, w sensie ma trochę taki lekki morski zapach i pachnie żelatyną. Wiecie co, bo ja mam taką baby strzykawkę i ja nie wiem, czy ale to jakby te, te kuleczki nie będą za małe, bo to jest taki... To jest takie małe dziursko. Dobra, już chyba możemy to wyłączyć, nie? Ale w ogóle zobaczcie, jak to zmieniło kolor, co jest? Mam nadzieję, że to nie straci jakoś, nie wiem, smaku przez to czy coś. Dobra, mamy ten olej, teraz muszę tą strzykawką nabrać tego soku. I teraz trzeba powoli skraplać to. Ej, coś się robi, coś się robi. Tutaj się zaczęło powoli stężeć. Okej, ogólnie na razie mam tego tyle. Jest to całkiem, całkiem sporo w sumie. Teraz to przez sitko trzeba przelać. Ej, wyszło coś. Teraz uwaga, czy to jakkolwiek w ogóle smakuje. Tak. Ogólnie tu dałem trochę za dużo tego agaru, dlatego te kuleczki nie są takie jakby strzelające, tylko są w formie żelka takiego. No przynajmniej tak myślę. Ale i tak jest to bardzo dobre. Zapraszam na Twitcha i kolejny filmik nie wiem kiedy, kiedyś może. Bye.